Witam Państwa spod Szkoły Nauk Społecznych w Warszawie. Dzisiaj jeszcze pokażemy Państwu kolejny odcinek ze Złotymi Tarasami, ale najpierw pokażemy pomnik Mikołaja Kopernika. Tutaj na tym kamiennym placyku są wykonane żeliwne płyty z planetami. Są na nich angielskie oraz napisy w innych językach podpisujące właśnie owe planety. Tam dalej ten żółty kościółek, w nim znajduje się serce tego Fryderyka Chopina. Dziękuję, Mateusz.
Nie ma za co.
Spoko. Jest to serce tego Chopina. Oraz jest tutaj KFC, nie wiedzieć czemu. Ale muszę Państwu powiedzieć, że kościółek w środku jest cały biały, gdyż nie możemy tam wejść z kamerą, czyli z telefonem. Nie, kościółek w środku jest cały biały oraz ma złote ołtarze. Po bokach w kapliczkach także. Przechodzimy właśnie, jesteśmy, jak się nazywa to? Coś z Krakowem, na czymś, coś na czymś.
Krakowskie Przedmieście.
No, na Przedmieście Krakowskim. Znowu dziękuję, Mateusz. Jesteśmy sobie tutaj na krakowskim Przedmieściu i je zwiedzamy. Tam widać płaskorzeźby na górze oraz różne inne gryfy i klepsydry.
Oj.
Także widać bardzo ładną fasadę szkoły oraz możemy powiedzieć, że aktualnie ten odcinek możemy zakończyć. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia w Złotych Tarasach.